Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy z serwera o nazwie minestar kropka p l. Tym razem już z teksturpakiem, jak widzicie. To jest teksturpak od Krzysimira. Mam połączony z totemem Stegny. <laughs> Stegna. <laughs> Nie pytajcie. Yy, ogólnie to polecam tego teksturpaka, bo jest naprawdę fajny. Też wbijajcie do Krzysimira, bo robi fajne filmy. No, dzisiaj nagrywamy z Donate'a dla widza na Mani Cactus. Jak napisał pod poprzednim odcinkiem, czy dam ity na start, no to mu dam takie itemy. O, poczekajcie, może mój... Yy... Poczekaj. Mm, dobra, napiszę mu, napiszę mu, żeby poczekał, bo mu może dam jeszcze jakiś kilof, Ateny, żeby sobie też mógł kopać. Zapomniałem w sumie o tym. Yy, no, no i jak chcecie dostać takiego donate'a, to yy, piszcie, yy, yy, to piszcie w komentarzach, daj ty na start, to ja dam. Jak widzicie, tutaj pan Kaktus dostał itemy. No i zapytam się jeszcze na M S G, czy mu się podoba. Dobra, podoba mu się, to fajnie. Jak chcecie itemki, to piszcie w komentarzach, bo y, kolejnie sobie rozdam miecz Posejdona i kilof Apolla. No to, to w sumie na tyle z tego odcinka. Nara.